Dzień dobry! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Nowy sąsiad jestem! Przyszedłem się przywitać.
Chwileczkę.
Ale ja zdrowy jestem.
Czuje pan ten zapach?
Nie.
No i to jest właśnie pierwszy objaw.
A wszystko w porządku?
Tak.
No co pan taki smutny?
Nie. Dlaczego?
Żona pana zdradza.
Żona mnie kocha.
Aha, dzieciaki dają w kość, nie chcą się uczyć.
Uczą się. Syn na prawie, córka też coś tam.
No to nie wiem, no to może w pracy coś nie tak? Brakuje pieniędzy, co? To może pan ma jakichś wrogów?
Raczej jestem lubiany.
To ja już nie wiem, o co chodzi, no. No to co pan taki smutny jest?
W rozrywce robię.